Sobota, dwudziestego piątego października. Jezus rzekł: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Ewangelia Łukasza, dwudziesty trzeci rozdział, trzydziesty czwarty wiersz. Poszukujemy wzorów. Część druga. Z całą pewnością męczennik Szczepan przyjął wzorzec naszego Pana głęboko do swego serca. Na kilka sekund przed tym, gdy pod ciosami rzucanych przez Żydów w niego kamieni upadł i skonał, modlił się o to, aby ten grzech nie został im policzony. Niemniej, i tu zaznacza się pewna różnica wobec jego mistrza. Szczepan najpierw modli się o samego siebie, a dopiero potem za swoich wrogów. W przypadku Pana Jezusa było odwrotnie. Jest tak, aby we wszystkim był pierwszy. Kolosan, pierwszy rozdział, osiemnasty wiersz. Czy modlisz się, prosząc za ludźmi, którzy drwią z ciebie lub otwarcie cię atakują? Na ile dążysz do tego, aby pod tym względem być bardziej podobnym do Pana Jezusa i poprzez to, by stać się dla innych wzorem do naśladowania? Salomon pisze: Pociągnij mnie za sobą, pobiegnijmy. Pieśń nad pieśniami, pierwszy rozdział, czwarty wiersz. Słowa pouczają. Wzór pociąga do naśladowania.